W 7 rozdziale listu do Rzymian jest mowa o tajemnicy nieprawości w nas. I jest to taka, powiedziałbym, smutna rzeczywistość, o której też jakoś żeśmy starali się mówić. I może przeczytam końcówkę tutaj tylko tego tekstu. I w tym kontekście trzeba czytać 8 rozdział, dlatego jeżeli ktoś czyta 7 rozdział, to warto sobie też przypomnieć, potem czytać 8, który jest taką swoistą odpowiedzią na ten 7 rozdział listu do Rzymian. Może cały akapit z tego 7 rozdziału ostatni. Jestem bowiem świadom, że we mnie, to jest w moim ciele, nie mieszka dobro, bo łatwo przychodzi mi chcieć tego, co dobre, ale wykonać nie. Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię właśnie zło, którego nie chcę. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. A zatem stwierdzam w sobie to prawo, że gdy chcę czynić dobro, narzuca mi się zło. Albowiem wewnętrzny człowiek we mnie ma upodobanie zgodne z prawem Bożym. W członkach zaś moich spostrzegam prawo inne, które toczy walkę z prawem mojego umysłu i bierze mnie w niewolę pod prawo grzechu mieszkającego w moich członkach. Nieszczęsny ja człowiek, któż mnie wyzwoli z ciała, co wiedzie ku tej śmierci. Dzięki niech będą Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Tak więc umysłem służę prawu Bożemu, ciałem zaś prawu grzechu. To jest taka końcówka tego 7 rozdziału, w którym święty Paweł mówi o tej ogromnej tajemnicy nieprawości, która nas przemaga. Jeżeli byśmy sami zostali z tym, to właściwie nie mamy szans. Tak naprawdę. Stąd między innymi na przykład są takie postawy, nie? Człowiek koniecznie szuka jakiejś pewności, jakiegoś takiego zaczepienia się, które by mu dawało pewność, że nie wpadnie w zło, w grzech i tak dalej. Między innymi to się często upraszcza do tego, żeby uzyskać potwierdzenie, że jestem w porządku i tak dalej. To tak potem się człowiek broni. Natomiast tu jest jedno zdanie, które sygnalizuje rozwiązanie. Dzięki niech będą Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. I teraz 8 rozdział. Tutaj redaktorzy tego tłumaczenia zatytułowali tę pierwszą część Życie z ducha.
Teraz jednak dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, nie ma już potępienia. Albowiem prawo Ducha, Ducha z dużej litery, czy Ducha Świętego, który daje życie w Chrystusie Jezusie, wyzwoliło cię spod prawa grzechu i śmierci. Co bowiem było niemożliwe dla prawa, ponieważ ciało czyniło je bezsilnym, tego dokonał Bóg. On to zesłał Syna swego w ciele podobnym do ciała grzesznego i dla usunięcia grzechu wydał w tym ciele wyrok potępiający grzech, aby to, co nakazuje prawo, wypełniło się w nas, o ile postępujemy nie według ciała, ale według ducha. Tutaj jest mowa o tym, tu jest Duch Święty, oczywiście ten Duch. Święty Paweł wcześniej pisze w liście do Rzymian o chrzcie. Chrzest, który jest zanurzeniem w śmierci Chrystusa po to, aby razem z Nim żyć. A to zanurzenie i obdarowanie wtedy Duchem Świętym powoduje, że w człowieku zaczyna istnieć zupełnie inna dynamika życia. Przypomnę, że Ewangelia głoszona przez Pana Jezusa jest Ewangelią dobrej nowiny. Dobra nowina, która mówi o wyzwoleniu. I teraz Pan Jezus na początku mówi, czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Boże, zmieniajcie swoje myślenie, sposób wartościowania, ta metanoete. U nas to jest nawracajcie się, no to nie jest, to nawracanie się nie jest dobrym tłumaczeniem po prostu, bo nawracać się to tak jakby wracać do czegoś, co było poprzednio. Natomiast tutaj nie chodzi o powrót do czegokolwiek, co było poprzednio, tylko chodzi o zmianę sposobu myślenia, która jest akurat do przodu, a nie do tyłu. Nie? Czyli zmieniajcie swój sposób myślenia na taki, który widzi wpierw i przede wszystkim Królestwo Boże, a potem dopiero w tej perspektywie widzi to, co dzisiaj. Nie? Nawracajcie się, zmieniajcie swoje myślenie i wierzcie w Ewangelię, wierzcie w tą dobrą nowinę, która mówi o życiu, które otrzymujecie, życiu wiecznym. I to jest ta perspektywa zupełnie inna. Człowiek już nie jest w lęku o to, czy o siebie samego i koniecznie chce sobie zapewnić jakieś tam dobro, tylko żyje nowością ducha, świadomością, że jest w ręku Boga. Ma zupełnie inny sposób myślenia.
Sposób, który nie jest poddany tym lękom, przede wszystkim lękom, a także namiętnością, że coś, co tutaj człowiek zdobędzie, to da mu szczęście i radość. Nie? On wie, że to szczęście i radość jest gdzieś indziej, nie? A z drugiej strony brak lęku przed złem, które ewentualnie czyha. Nie? Bo to zresztą będziemy dalej tutaj widzieli. Ci bowiem, którzy żyją według ciała, tutaj muszę wyjaśnić, co to znaczy ciało świętego Pawła. Myśmy czytali o tych owocach ducha i tam wcześniej było o tym, co się rodzi z ciała. Świętego Pawła ciało to nie jest fizyczność nasza i zmysłowość, tylko to jest nasze życie tutaj w tych układach ziemskich. Oczywiście ciało, zmysły w to wchodzą, ale to jest tylko jeden z wymiarów. Ale to jesteśmy my w tych układach. Ten, który jest tutaj w tym i żyje tym, co jest na świecie, mówiłem, to jest pożądliwość ciała, oczu i pycha tego żywota. To są te trzy namiętności, trzy wymiary tych namiętności życia na ziemi. One powodują, że człowiek jest zagubiony w tym świecie. Ale jak się zupełnie w tym zagubi, no to przemija postać tego świata. Wszystko na świecie, cokolwiek jest, się kończy. Kończy się wszystko. Wszystko się rozpada, wszystko się kończy, przemienia i tak dalej. Nawet słońce, o którym mówi, wiadomo, że za 4 miliardy lat będzie czerwonym olbrzymem, a potem jeszcze się zmieni w coś innego i tak dalej. Wszystko się zmienia. <clears throat> Także nie ma niczego takiego, co by się nie zmieniało. Ciało to jesteśmy my tutaj w tych układach. Jeżeli jesteśmy zapatrzeni w te układy, nie widzimy tej perspektywy, tego odniesienia do Boga i do tego nowego życia zupełnie, no to się tutaj gubimy. Ci zaś, którzy żyją według ducha, duch z dużej litery, czyli Ducha Świętego, do tego, czego chce duch. Dążność bowiem ciała prowadzi do śmierci, dążność zaś ducha do życia i pokoju. Ostatecznie to, co na świecie, to co tu możemy zdobyć, i tak przeminie, i tak się skończy. I to wszystko dąży do śmierci. Ponieważ dążność ciała jest według wroga Bogu, nie porządkowuje się bowiem prawu Bożemu, ani nawet nie jest do tego zdolna. A ci, którzy według ciała żyją, Bogu podobać się nie mogą. Żyją według tych namiętności, wszystko wspomnianych. Wy jednak nie żyjecie według ciała, lecz według ducha, jeśli tylko Duch Boży w was mieszka. Jeżeli zaś ktoś nie ma Ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Skoro zaś Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu, duch jednak ma życie na skutek usprawiedliwienia.
A jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Kto ma tego ducha, ten jest z Chrystusem. No, to chodzi oczywiście o Ducha Świętego, ale przede wszystkim mieć ducha, to znaczy tym duchem żyć. Tym duchem żyć. Jest, teraz nie pamiętam gdzie, ale w Dziejach Apostolskich chyba jest napisane, że właściwie każdy otrzymuje ducha od Boga. Nie tylko przez to, że dostaje tchnienie, którym żyje, ale jednocześnie ma dar Ducha Świętego. Tyle, że on się, że tak powiem, nie ujawnia w pełni. On jest jakby wyzwolony przez chrzest, ale musi być to potwierdzone przez osobisty wybór. Przypomnę, że chrzest pierwotnie był dawany ludziom dorosłym, świadomie przyjmowany przez tych ludzi dorosłych, którzy wybierali chrzest. To zresztą ich kosztowało, bo chrześcijanie byli, jak wiemy, prześladowani, byli napiętnowani, byli pomawiani o jakieś wstrętne obrzędy i tak dalej. No, można przeczytać w takich tekstach pogańskich ze starożytności. Przypisywali chrześcijanom najgorsze rzeczy. Między innymi Neron wykorzystał tą złą opinię chrześcijan i oskarżył ich o podpalenie Rzymu. A ten drań jeden sam sobie to zrobił dla spektaklu, że tak powiem, osobistego. Nie? Potem jak się okazało, że troszeczkę przesadził, no to zrzucił winę na chrześcijan. Nie? Tak to wyglądało w praktyce. Nie? <clears throat> Więc to ten. I teraz ci ludzie wiedzieli, że to kosztuje. I z całą świadomością przyjmowali to. I z całą świadomością przyjmowali życie według ducha. Zresztą wtedy jeszcze też mieli ten glosolalia się pojawiały, te mówienie językami i tak dalej. Tak w tych ruchach charyzmatycznych dzisiaj się to dzieje. Nie? Oni to doświadczali w sposób taki, powiedziałbym, namacalny. Nie? Tylko ta namacalność tego ducha nie jest, że tak powiem, sprawą konieczną. O tym zresztą święty Paweł o tym pisze też w innym miejscu. W każdym razie jest ważne, żeby człowiek się na to zdecydował, żeby to wybrał, tą drogę. To jest konieczne, żeby żył według ducha. Nie?
Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by wspólnie z Nim mieć udział w chwale. Wszyscy, którzy prowadzi Duch, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście ducha niewoli. Święty Paweł tutaj nawiązuje do takiej sytuacji. On bardzo mocno walczy z tym, że Żydzi, którzy stali się chrześcijanami, tak zwani judeochrześcijanie, oni często uważali, że ci, którzy z pogan przychodzili do kościoła, stali się chrześcijanami, powinni wpierw przyjąć całe prawo, zostać obrzezani, wypełniać prawo i dopiero jako wypełniający prawo mogli być ochrzczeni i mieć udział w życiu właśnie chrześcijańskim. Święty Paweł absolutnie był przeciwny temu, bo uważał, że to przestrzeganie prawa, ten rygor taki trzymania się prawa, w nim jest zawarty lęk przed tym, że Bóg nam właśnie coś, nie wypełnimy czegoś, to Bóg nas ukarze i tak dalej. Paweł mówi, jesteście wolni. Wolni od tego. Chrystus nas uwolnił od prawa. Zresztą mówi w liście do Galatów, że On nas uwolnił od przekleństwa prawa. Wręcz tak mówi. Że my żyjemy zgodnie z prawem nie dlatego, że skrupulatnie staramy się przepisy wypełniać, tylko przez to, że mamy w sobie miłość. Miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Więc taka jest logika świętego Pawła. To, że człowiek wypełnia prawo, czyli wypełnia to, co jest sensem prawa, a nie literalnie samo koncentruje się na literalnym wypełnianiu przepisów prawa. I stąd jesteście wolni, a nie jesteście niewolnikami. Nie jesteście pod presją jakichś lęków, że coś żeście nie dopełnili, w związku z tym będziecie potępiali. Jeżeli macie w sobie Ducha, Ducha Świętego, który jest Duchem miłością, no to jeżeli to macie, to jesteście dziećmi Bożymi.
I znowu tu przypominam, chrześcijanie nie muszą być doskonali. Chrześcijanie muszą iść za Chrystusem i starać się wypełniać wolę Bożą. Starać się żyć Jego duchem. To jest zasadnicza sprawa. Sądzę bowiem, że cierpień teraźniejszych nie można stawiać na równi z chwałą, która ma się w nas objawić. Bo stworzenie z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. Stworzenie bowiem zostało poddane marności nie z własnej chęci, ale ze względu na tego, który je poddał w niewolę. W nadziei, że również i ono zostanie wyzwolone z niewoli zepsucia, by uczestniczyć w wolności i chwale dzieci Bożych. Dzieci Boże to są ludzie. To są ludzie, którzy przez grzech, jest taka wizja, przez grzech Adama, czy przez grzech pierworodny, nie tylko człowiek został, że tak powiem, zraniony w swoim życiu, ale cała przyroda, cały świat. Zresztą dzisiaj to może najlepiej wychodzi, że człowiek najbardziej niszczy przyrodę, nie? Zaśmieca i tak dalej. I ta wizja, że człowiek jest tutaj w centrum tego, co się w przyrodzie dzieje i w dużym stopniu od człowieka zależy, czy ta przyroda się będzie spokojnie rozwijać i w pełni żyć, czy będzie jak była jęczeć w tej niewoli tutaj. I tu jest ta wizja, że cały świat, cała przyroda oczekuje na wyzwolenie synów Bożych, aby uczestniczyć w ich prawdziwym życiu. Wiemy bowiem, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary ducha, i my również całą istotą swą wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszego ciała. Mówiłem, że ciało to jesteśmy my w relacjach z innymi. Na świecie dominują te namiętności. Królestwo Boże to też jest społeczność, to są relacje osobowe. Tyle, że one jest rządzone przez relacje miłości. Inna zasada wspólnych relacji. Nie relacje właśnie napędzane tymi namiętnościami, tylko relacje wynikające z więzi miłości. To jest zupełnie inna zasada życia. W nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie już się ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co się już ogląda? Jeżeli jednak nie oglądając spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujemy.
Jeżeli nadzieję się widzi, no to to już nie jest nadzieja, tylko to jest pewność. Nadzieja jest nadzieją na to, co nie jest pewnością, ale w czym mamy ufność i zawierzamy Bogu. My jesteśmy w tej sytuacji tutaj na ziemi, że my oczekujemy według obietnicy tego, a nie widzimy już jakby tą rzeczywistość gotową, jak ona będzie dokładnie wyglądać, tylko my żyjemy tą nadzieją. Zresztą ta rzeczywistość, która ma się objawić, ona będzie i tak taka, że przekracza nasze zdolności wyobrażeniowe i pojmowania. Zupełnie inna zasada, inne życie. To, że Chrystus zmartwychwstały się nam pojawia, znika i tak dalej, to są tylko takie drobne przejawy tej inności życia, innej zasady funkcjonowania życia. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha. Wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. Świętymi tutaj znowu jest synonim chrześcijan. Trzeba mówić o tym, są dwa pojęcia świętości. Jedno jest pojęcie związane, dokładnie świętość to jest przynależność do świętego. To, co należy do Boga, jest święte. Chrześcijanie przez zanurzenie w chrzcie zostali zanurzeni w śmierć Chrystusa, aby razem z Nim żyć i w ten sposób są świętymi, należą do Chrystusa. Ale to jest ta świętość w sensie metafizycznym, czyli przynależności. W ten sposób są także święte naczynia, ołtarz na przykład jest święty, Kościół jest konsekrowany, jest miejscem świętym i tak dalej. Natomiast świętość zwykle my kojarzymy z doskonałością życia, albo mówiąc językiem biblijnym, ze sprawiedliwością, z tym, że człowiek autentycznie idzie za Bogiem, jest szczery w tym swoim życiu, wypełnianiu tego woli Bożej. To jest doskonałość, można by powiedzieć, moralna. To jest inne pojęcie świętości. My jesteśmy święci w sensie sakralności, przynależności Boga przez chrzest, ale mamy się stać świętymi w sensie właśnie podobieństwa do Boga w życiu, moralnej doskonałości.
Wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamysłu, albowiem tych, których przedtem poznał, tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Ten fragment dużo kontrowersji wzbudził, dlatego że na przykład Kalwin uważał, że są niektórzy wybrani i przeznaczeni do zbawienia, a inni są przeznaczeni do potępienia. Predestynacja, przeznaczenie do życia wiecznego i przeznaczenie do potępienia. To jest fatalna. Tutaj nic o tym nie ma, że są jeszcze ewentualnie przeznaczeni do potępienia. Tu święty Paweł mówi o przeznaczeniu, wybraniu przez Boga, nie określając, kto jest wybrany, kto nie jest wybrany. Trzeba przyjąć, że właściwie Bóg wybiera wszystkich i pomaga wszystkim, tylko że sam człowiek, jedynie on sam może przeszkodzić temu, żeby rzeczywiście doszedł do świętości. I teraz na koniec właśnie ten fragment, który chciałem wam przede wszystkim przeczytać, to jest teraz taki hymn na cześć miłości Boga. To jest jeden z najpiękniejszych fragmentów według mnie całego Pisma Świętego, to co święty Paweł tutaj pisze. Cóż więc na to powiemy? Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby także wraz z Nim wszystkiego nam nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Czyż Bóg, który usprawiedliwia? W Bogu nie ma żadnej woli do potępienia. Bóg pragnie usprawiedliwienia wyboru życia dla człowieka. Czyż Bóg, który usprawiedliwia, któż może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który poniósł za nas śmierć, co więcej zmartwychwstał, siedzi po prawicy Boga i przyczynia się za nami? W Bogu ani w Chrystusie nie ma żadnej, że tak powiem, woli potępienia człowieka. Jest absolutnie czysta miłość, w której Bóg chce każdego zbawić. Każdego z osobna i wszystkich razem. I tu święty Paweł mówi, to jest absolutnie, Bóg jest zdeterminowany w swojej miłości do człowieka, którego w liście do Efezjan pisze, że On nas wybrał jeszcze przed założeniem świata. Przed stworzeniem świata już pomyślał o człowieku i stwarza świat tak, żeby Żeby człowiek mógł w tym świecie zamieszkać. Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz. Jak to jest napisane, z powodu Ciebie zabijają nas przez cały dzień, uważają nas za owce na rzeź przeznaczone. Święty Paweł tego osobiście doświadczył na różny sposób. On tam w liście do Koryntian pisze o tych swoich doświadczeniach negatywnych, różnych. Ile razy był właśnie, on nawet był kamienowany, święty Paweł. Ile razy siedział w więzieniu, w głodzie, w chłodzie, w różnych warunkach. Nie? Co nas jest w stanie odłączyć od miłości Chrystusa? My sami się możemy od niej odłączyć, ale nic zewnętrznego nas od tej miłości nie może odłączyć. Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Pamiętam w 7 rozdziale o tym, że ciało czyni nas niezdolnymi do pójścia naprawdę za Bogiem. Przez łaskę Chrystusa, przez tą miłość Boga, tak zdeterminowaną, przez Ducha, którego nam daje i tak dalej, to się zupełnie zmienia. Pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. I jestem pewny, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co jest wysoko, ani co jest głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Tutaj święty Paweł wymienia różne, powiedziałbym, istoty, nie? Ani życie, ani śmierć, ani życie, ani aniołowie. My uważamy aniołów za istoty duchowe, przy czym ci aniołowie są różni. Faktycznie słowo anioł oznacza posłany, posłaniec. I tą funkcję posłańca może spełnić różna istota rozumna, która przekazuje. Aniołem może być nawet w pewnym sensie człowiek, jako posłaniec. Natomiast my używamy też tego słowa do oznaczenia istot inteligentnych, rozumnych, ale nie ludzi. Ani zwierzchności. Zwierzchności to jest znowu inny, to jest jeden z rodzajów tych istot inteligentnych. Zwierzchności, moce, potęgi, święty Paweł wymienia w innych listach. To są te zwierzchności, moce, potęgi, to są jakby, czasami się mówi chóry anielskie, te różne istoty różnego rodzaju inteligentne, one się różnią między sobą. Nie?
My ich nie znamy tak wprost, ale on je wymienia. Tam w każdym razie oni widzieli różne te istoty inteligentne. Ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe. Czyli to, co jest na ziemi, co nam może tu zagrażać, ani także to, co jest po drugiej stronie. Nie ma tej siły, żeby nas odłączył od Chrystusa. Ani moce, ani co jest wysoko, ani co jest głęboko, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, to jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Bóg jest tak zdeterminowany w swojej miłości i tak nas umiłował, że jedynie tylko my możemy Mu powiedzieć nie. Nic nie jest w stanie nas od Niego odłączyć. Tylko my sami możemy, że tak powiem, nie przyjąć tej łaski Jego. Nie przyjąć tej łaski jako łaski, jako daru, darmo danego. To jest niesamowicie optymistyczny taki fragment. Jeżeli ktoś ma jakąś taką handrę czy coś, to radzę sobie ten hymn przeczytać i się nad nim tak zastanowić, zreflektować głęboko tą determinację Boga w Jego miłość, który nie chce nas potępić absolutnie i nas nie potępia. On oczekuje od nas tylko jednego, żebyśmy byli jak dzieci, żebyśmy się Mu powierzyli, jak dobremu Ojcu. Zawierzyli Mu, oddali Mu swoje słabości, oddali Mu siebie razem z tymi słabościami, z tym naszym nawet grzechem. Choćby był największy, to i tak Bóg jest w stanie to przebaczyć i nas oczyścić. On potrzebuje z naszej strony zgody na to, żeby On mógł w nas działać, aby mógł z nas zrobić rzeczywiście swoje żywe dzieci.